Witaj! Chcę zaprosić Cię do obejrzenia mojej serii nagrań dotyczących zdrowego stylu życia, odżywiania, wykorzystanie naszego wewnętrznego potencjału metabolicznego, żeby żyło nam się lepiej, łatwiej, bardziej świadomie. Nazywam się Agnieszka Jeżewska, jestem dietetykiem i od ponad 10 lat prowadzę swoją poradnię w Warszawie. Gabinet w Magdalence od ponad 4 lat. Jestem poza tym koordynatorem rozwoju 15 poradni dietetycznych i zapraszam do współpracy dietetyków, którzy chcą otworzyć swoją poradnię w tej dziedzinie. A prywatnie jestem żoną, mamą dwóch wspaniałych chłopców, pasjonatką zdrowego stylu życia i bycia fit. Jednocześnie wiem, że kilka tych obszarów wiąże się z dużym zaangażowaniem i często takim zapominaniem o sobie. Dlatego postanowiłam poprowadzić dla Ciebie cykl krótkich spotkań, które pomogą Ci zadbać o siebie, poczuć swoje ciało, potencjał, żyć pełnią życia. A dlaczego warto? Powiem Wam o moich efektach. Po pierwsze, jak to było u mnie? W sumie nie potrzebowałam schudnąć, nie miałam większych problemów zdrowotnych, ale moja energia była tak do godziny po kawie, po wypiciu kawy, ewentualnie po energetyku. Poza tym miałam problemy z cerą, później pojawił się genetycznie uwarunkowany trądzik różowaty, widoczny szczególnie w okolicy ust, co mnie bardzo niepokoiło, bardzo wkurzało i szukałam różnych sposobów, w tym podkładów scenicznych, które całkiem zakryłyby te niedoskonałości skóry. Poza tym przyznam się Wam, że miałam taki epizod problemów z oczami. Kiedyś bardzo długo nosiłam soczewki kontaktowe, ponad 4, tak już ponad 4 lata. Bardzo osłabła mi wtedy odporność. I wirus herpes, który znany jest z opryszczki wargowej, wdał się w moje niestety oczy. Zrobiło się dość poważnie. Tak do momentu nawet światłowstrętu i nawet w pomieszczeniach takich, gdzie były one zamknięte, w poradni, gdzie już zaczynałam pracę i konsultacje, musiałam nosić okulary przeciwsłoneczne. Oczy łzawiły, a okuliści załamywali ręce. Postanowiłam wziąć sprawy w swoje ręce i zmienić swój styl życia. Dać sobie czas na taką regenerację. O tym jeszcze Wam opowiem.
Wiedzę na poprawę swojej odporności, autoimmunologii oraz całą wiedzę z dietetyki, ze studiów wykorzystałam w praktyce. Później jeszcze studia podyplomowe w środowisku medycznym z różnymi specjalistami, lekarzami, dietetykami, innymi specjalistami, wykładowcami pozwoliły mi wprowadzić konkretne zmiany w odżywianiu nie tylko swoim, swojej rodziny, ale też swoich klientów. Dzięki temu wiem, że to po prostu działa. Moja praktyka to pokazuje. Pokazują też to Wasze efekty, które dają mi siłę do dalszego rozwoju, do uzupełniania tej wiedzy, do różnych konferencji, spotkań naukowych, prowadzenia tych spotkań i pracy z Wami. Już wiem, że na przykład można uzyskać remisję w wielu chorobach, które wcześniej z wiedzy ze studiów twierdziłam, że to nie jest możliwe. Godziłam się z tym, tak jak mi wykładano. Ale już teraz wiem, że można uzyskać remisję w Hashimoto, insulinooporności, zmniejszyć wszelkie stany zapalne, uzyskać w nich remisję, w tym w stanach zapalnych jelit. Pokazują to Wasze przykłady. I tu stawiam na indywidualne zalecenia. Moja prośba tylko do Was, stosujcie to na 100%. Tylko takie zaangażowanie daje Wam efekty na 100%. W zasadzie to tyle dzisiaj ode mnie. Już niedługo pierwszy odcinek serii Efektywny Poniedziałek i właśnie w każdy poniedziałek będziecie otrzymywać ode mnie krótki film dotyczący mojej praktyki, moich działań w poradni, moich tajemnic do tej pory i tak zwanych trików dietetycznych tylko dla moich klientów, i dla mojego zespołu dietetyków, którzy prowadzą też swoich klientów. Jeżeli chcesz dołączyć do grona zwycięzców walki o siebie, napisz do mnie. Napisz poniżej. Działamy. I oczywiście efektywnie.